Uradowana Edyta Golec z mężem u boku potwierdziła szczęśliwe wieści. Podała już datę. Edyta Golec jest jedną z tych gwiazd, które chętnie dzielą się ze światem ważnymi momentami ze swojego życia. Charyzmatyczna wokalistka i altowiolistka uwielbianej przez słuchaczy grupy Golec uOrkiestra tuż po nowym roku nadała wyjątkowo radosny komunikat. Artystka opublikowała zdjęcie z ukochanym mężem, Łukaszem, i ogłosiła: ruszamy dalej. Podała także daty kolejnych koncertów. Wielka radość u Edyty Golec. Podzieliła się szczęściem ze światem. Edyta Golec nie zwalnia tempa ani na moment. Przed świętami miała mnóstwo pracy, zespół Golec uOrkiestra prężnie koncertowało. Sam okres świąteczny przyniósł nieco wytchnienia, jednak zaraz później nadszedł sylwestrowy noc, który Golcowie spędzili na sylwestrowej mocy przebojów z Polsatem. Tuż po zejściu z toruńskiej sceny do mediów społecznościowych trafiło urocze nagranie, na którym Edyta Golec wraz z mężem Łukaszem i jego bratem Pawłem składają wszystkim serdeczne życzenia noworoczne. Do siego roku! Niech ten 2026 rok będzie dla Was łaskawy, zdrowy i szczęśliwy. Niech realizują się Wasze marzenia, plany i projekty, a Wasze dni niech upływają w obfitości i radości. Do zobaczenia na koncertach, czytamy. Edyta Golec nie kryje radości. To stanie się lada moment. Teraz, niedługo po nowym roku, na instagramowym profilu Edyty Golec ukazały się kolejne radosne wieści. Wokalistka uwielbianego zespołu podzieliła się ze światem szczęśliwą wieścią. Opublikowała urocze zdjęcie z nadbałtyckiej plaży i z mężem u boku ogłosiła: Bałtyk zimą też ma swój urok, prawda? Pozdrawiamy z Karwi, gdzie nabieramy sił przed kolejnymi koncertami trasy Wesel się świecie. A już jutro widzimy się w Poznaniu, aż dwa koncerty, napisała. To jednak nie wszystko. Uradowana Edyta Golec podała już termin kolejnych koncertów. A potem ruszamy dalej. Wpadnijcie, jeśli jesteście w okolicy. 10:01 Wrocław, 11:01 Łódź, 12:01 Przemyśl, 13:01 Nowy Sącz, 14:01 Bochnia, 16:01 Legionowo, 17:01 Zasów, 18:01 Zielonka, 19:01 Częstochowa, 23:01 Elbląg, 24:01 Tyniec, 30:01 Ożarów Mazowiecki, 31:01 Kęty. Do zobaczenia. Napisała.
Fani docenili urocze zdjęcie sławnej pary, co doskonale widać w komentarzach. Morze o każdej porze roku jest piękne, będąc tam trzeba korzystać na maksa. W Karwi plaża zima też jest piękna. Polecam też Piaski Ujście Piaśnicy. Miłego wypoczynku. Ale fajnie zobaczyć was w czapeczkach na plaży w zimę, pisali.